Cześć! Tym razem zabawki dla trzylatków. W tym wieku to już dzieci są trzylatki, czterolatki, bawią się w sumie podobnymi zabawkami, ale kilka propozycji takich, które na pewno Wam się sprawdzą, jeżeli macie w domu dziecko w takim wieku. Po pierwsze, mozaika. To są malutkie kosteczki, które przyczepiają się na magnes. Macie tablicę i macie 20 rysunków. Dzieci w ten sposób uczą się po pierwsze dopasowywania, dlatego że trzeba dopasować kolor klocuszka do literek i tworzenia wzorków. Kreatywna zabawa wspiera małą motorykę i poznawanie kolorów, utrwalanie, poznawanie też literek. Drugi zestaw to lekarz. W praktycznej walizeczce macie tutaj sporo akcesoriów wewnątrz. Co najważniejsze, to naprawdę działa. Słychać bicie serca, co dla dzieci jest naprawdę dużym odkryciem. Kolejne zabawki dla dzieci w tym wieku to instrumenty. Ja bardzo polecam instrumenty, bo to jest bardzo rozwojowe. Wystukiwanie rytmu, poznawanie dźwięków, mega zabawa. Jeden zestaw, który Wam chciałam zaproponować, mieści się w tym bębenku, który wydaje piękny dźwięk. I tutaj w środku macie całe bogactwo różnych bębenek, grzechotka i różne inne. Całość możecie tu schować. I dzwoneczki. Dzwoneczki są obłędne. Jak widzicie, mogą być większe, mogą być mniejsze. Dzieci mogą grać po prostu kręcąc i wydając ten sam dźwięk prawie cały czas, ale można też na tym wygrywać melodię. Do zestawie jest dołączona instrukcja, gdzie jest pokazane, ile razy uderzyć jaki kolor, żeby powstała melodia. Znane piosenki. Następny pomysł na prezent dla trzylatka to zestaw weterynarz. Tutaj mamy prawdziwy gabinet lekarski dla zwierząt z kluczami. Każdy klucz dopasowujecie do skrzyneczki i otwieracie. Tutaj z zielonego wyjmiemy na przykład pieska. Pieska, żeby przebadać, można wyjąć specjalny blat. I tutaj mamy wszystko, co potrzebujecie, żeby zbadać zwierzaczka. Jest strzykawka, jest termometr, są słuchawki, jest też do przepisywania recept. A na dodatek tutaj, uwaga, prześwietlenie. To akurat kot.
Mama.
Wysuniemy psa, żeby było bardziej realistycznie. Jeszcze jeden pomysł dla dzieci w tym wieku to jest samochód zdalnie sterowany. Pierwszy zdalnie sterowany samochód dla chłopca. Ten akurat jest dla dzieci już od roku, także trzylatek sobie na pewno z nim bez problemu poradzi. Jest jeden guzik Prosty w obsłudze. Trzylatki też uwielbiają się bawić lalkami. I dziewczynki, i uwaga, chłopcy też. Nie dajmy się zwieść stereotypom i czasem chłopcom też należy się lalka. Ta jest mięciutka, z bardzo takim fajnym, mięsistym wypełnieniem, ręcznie robiona, będzie wspaniałym przyjacielem Waszych dzieci. Ja uważam, że warto dzieciom kupować nie tylko zabawki, ale też przedmioty użytkowe, które im się przydadzą, ale będą im odpowiadać. I tutaj chciałam Wam zaproponować plecak dla nieco właśnie 3 lata w górę, gdzie już coś się zmieści. Fakt, że dzieci na przykład jadąc do babci mogą tu wrzucić swoją ulubioną zabawkę i wziąć to ze sobą, bardzo to lubią, pakują się. Tych plecaków jest ogromny wybór kolorystyczny. I ostatnia nowość, parasolka. Parasolka Skip Hop ma tę zaletę, że nie ma żadnego guziczka. Tutaj nic takiego, wiecie, nie trzeba palcami odginać, żeby broń Boże się palec nie przyciął. A bardzo łatwo i płynnym ruchem się rozkłada i składa. No i co? Okienko, bo przecież jak pada, idziemy pod parasolem, to często nic nie widać, a tu widać. Hej, zapraszam Was do Mama Gama!